Miasto Gniezno przeprowadza w okresie wakacyjnym różne remonty w szkołach. Jedną z takich placówek jest Szkoła Podstawowa nr 10 na osiedlu Orła Białego, gdzie przeprowadzana jest obecnie duża przebudowa zewnętrznej infrastruktury.
W tym roku po raz kolejny remontujemy nasze jednostki oświatowe, bardzo duże nakłady finansowe. Szkoła Podstawowa nr 10, kolejny etap remontu, bo przypomnę, że wcześniej termomodernizację, nowe boisko, tym razem w tej szkole największy, jeżeli chodzi o kwotowo remont, ale również o zakres prac. Ponad 1,5 miliona złotych wydajemy na zniwelowanie starego asfaltowego boiska. Na tym boisku zostanie zasadzona zieleń i uporządkowany teren. Ponadto najważniejsza rzecz to budowa nowego boiska do koszykówki, budowa boiska do siatkówki, bieżnia 60-metrowa oraz bieżnia do skoku w dal. Wszystko oczywiście wykonane z nawierzchni poliuretanowej, a więc takiej przyjaznej i bezpiecznej. Tak jak powiedziałem, to będzie już ostatni etap tutaj remontu w tej szkole podstawowej numer 10. Zrobimy też ładnie dziedziniec, bezpieczny dziedziniec, tam gdzie będzie można, wykonamy, tak jak wspomniałem, zieleń. No i taka ciekawostka, na tym dziedzińcu będą też na podłożu będą wykonane szachy, a więc będzie można również grać w szachy. Myślę, że ta szkoła, do której chodzi część przede wszystkim osiedla młodzieży i dzieci z osiedla Winiary, no, zyskała taki blask, jak powinna mieć już od lat. Ogromnie to cieszy, bo jako miasto inwestujemy co roku ogromne miliony złotych w nasze jednostki, aby podnosić jakość, bezpieczeństwo przebywania w szkołach, ale też dać komfort pracy nauczycielom i przebywania dzieciom i młodzieży.
Remont tutaj tego boiska, nazwijmy to, to jest doskonały przykład tego, jak władze miasta, zarówno pan prezydent, jak i Rada Miasta dbają o majątek miejski, majątek komunalny, to, co jest własnością nas wszystkich, mieszkańców Gniezna. Trzeba powiedzieć, że w tym miejscu znajdowało się asfaltowe boisko, które powstało, pamięta epokę dawno minioną, czyli 40 lat temu. No, jeszcze trochę pewnie zostałaby zaliczona w poczet zabytków. Była wyłączona zupełnie z użytkowania. Natomiast fakt, że pan prezydent przychylił się tutaj do między innymi mojego wniosku, aby wyremontować to boisko, to jest ogromny krok naprzód, ponieważ młodzież przede wszystkim od jakichś kilkunastu lat głównie wpatrzona jest w smartfony, natomiast spora część lubi unikać jakiegoś wysiłku fizycznego. To boisko na pewno przywraca właściwe proporcje. Będzie tutaj można, wiadomo, biegać, będzie można uprawiać sport. Jest to tym bardziej istotne, że przecież mieliśmy przez właściwie półtora roku, rok, półtora roku młodzież była właściwie uziemiona w domu w wyniku pandemii i nauczania zdalnego. Jest to doskonała okazja, żeby przywrócić jej znowu kondycję, przywrócić jakąś równowagę pomiędzy nauką a jakąś Relacjom fizycznym, dlatego, bo jak już starożytni wiedzieli, że w zdrowym ciele zdrowy duch.
Do dziesiątki uczęszcza około 450 uczniów, a pierwszy dzwonek na powrót do szkoły zabrzmi za 23 dni.